Do Ciebie, Boże, wznoszę duszę moją i tylko, Panie, ufam Tobie. Proszę, wskaż mi drogi swoje i ścieżek swoich naucz mnie. Proszę, wskaż mi drogi swoje i ścieżek swoich naucz mnie. Pan mój dobry jest i prawy, pamięta o mnie. Przez wzgląd na łaskę swoją, pamięta o mnie. Przez wzgląd na dobroć swoją, pamięta o mnie. Pokornych prowadzi i uczy i drogi swej. Do Ciebie, Boże, wznoszę duszę moją i tylko, Panie, ufam Tobie. Proszę, wskaż mi drogi swoje i ścieżek swoich naucz mnie. Proszę, wskaż mi drogi swoje i ścieżek swoich naucz mnie. Wskazuje drogę grzesznikom, bo jest wielki. Prowadzi mnie w prawdzie swojej, bo jest wielki. On ciągle przebywa w szczęściu, bo jest wielki. Niech oczy me patrzą na Pana, bo wielki jest. Do Ciebie, Boże, wznoszę duszę moją i tylko, Panie, ufam Tobie. Proszę, wskaż mi drogi swoje i ścieżek swoich naucz mnie. Proszę, wskaż mi drogi swoje i ścieżek swoich naucz mnie. Ulżyj udręce serca mego, miłości swojej. Wyzwól mnie z utrapień moich, miłości swojej. I odpuść wszystkie grzechy moje, w miłości swojej. Zawsze strzeż duszy mojej i ocal mnie. Do Ciebie, Boże, wznoszę duszę moją i tylko, Panie, ufam Tobie. Proszę, wskaż mi drogi swoje i ścieżek swoich naucz mnie. Proszę, wskaż mi drogi swoje i ścieżek swoich naucz mnie.